Hejka moi kochani, witam Was w piątek. Słuchajcie, cieszę się, że jest piątek. Jestem zmęczona, czuję się zmęczona, a ta pogoda nie nastraja, nie pomaga, więc będę się ratowała jakoś inaczej. Przyniosłam Wam tu pokazać, <clears throat> o czym mówię, o czym się, jak się będę ratować. Yy, słuchajcie, będę sobie umilać te długie wieczory, bo już są długie wieczory, nie oszukujmy się, i chyba już nie będzie ciepła. Niby mówią, że będzie jeszcze około dwudziestu stopni, ale... Co mam? Yy, to są takie typowo zimowe herbaty, rozgrzewające herbaty, z herbaty z imbirem, cynamonem, yy, skórką pomarańcza. I właśnie tutaj mam tak, z Lorda Nelsona, ze skórką pomarańczy i cynamonem, taka herbatka, o, pokażę Wam tak. One są super, bo są właśnie, strasznie lubię te herbaty, które są zapakowane, każda z osobna. Proszę bardzo, także tak. Zapach i tak czuć, powiem Wam, że mimo tego, że jest zapakowana, czuć ten yy, przede wszystkim cynamon. Tutaj już jednak nie jest tak yy, zapakowana, każde są torebki po prostu włożone do pakowania. Yy, to jest herbatka z Ramseya i to jest z cynamonem o smaku pomarańczy. Chyba tak powinnam pokazać, będziecie lepiej widzieć. I coś, co ja lubię naprawdę, to lubię właśnie te herbaty Rozgrzej się yy, z Ramseya. Taka. I już na pewno wiecie, bo ja Wam pokazywałam w zeszłym sezonie. I tutaj to są takie yy, te takie trójkąciki herbatki i one tak fajnie puchną. I wiem, że jeszcze jest inny, bo tutaj jest o smaku słodkiej śliwki, figi z cynamonem i imbirem. Wiem, że są jeszcze inne, też miałam, nie pamiętam bardzo jakie, ale są. Ja uwielbiam, naprawdę bardzo lubię, są takie aromatyczne herbaty. Ja dzisiaj jeszcze też, y, jeśli chodzi o herbatę, też mam herbatę w tej chwili, bo kawa już przedtem wjechała, ale to jest herbata z Biedronki. Sir Albert's Tea i to jest herbata zielona, słuchajcie, fenomenalna. Jeśli lubicie herbaty zielone, to ja Wam bardzo, bardzo polecam tą herbatę. Jakieś groszowe sprawy, ona była przez jakiś czas za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przeceniona, nie wiem czy nie z cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem jak w tej chwili to wygląda. I tak samo tutaj macie każdą herbatę osobno zapakowaną. Świetnie, jest mocno aromatyczna i naprawdę, jeśli nie lubicie zielonych herbat, to na pewno polubicie tą. Ja y, strasznie lubię tą zieloną herbatę i właśnie lubię sobie ją popijać. O, w ogóle to kubek. Możecie wbić mi lajka już teraz. Bardzo bym o to prosiła, bo y, nadal wciąż widzę, że są problemy z tymi łapkami w górę. Y, jeśli chodzi o herbatę zimową, no to wiecie, że nie może zabraknąć oczywiście goździków. U mnie goździki zawsze, zawsze y, do takich herbat to muszą być. Y, mam też z Herbapolu, bo tutaj są dwa razy, tylko się różnią. <clears throat> To jest coś, co jest limitowane, to nie dostaniecie y, na dwadzieścia cztery Na dwanaście miesięcy, tylko one są puszczane po prostu co jakiś czas w sklepach. Ja akurat to dopadłam w centrum. E, pomarańcza z goździkami i cynamonem, czyli taki dodatek do herbaty waszej, albo po prostu imbir. Także ja akurat te kupiłam w cenie chyba trzy dziewięćdziesiąt dziewięć właśnie w centrum. No właśnie piszę, edycja limitowana, dlatego jeśli widzicie, to zakupcie, bo potem po prostu ich nie ma przez dłuższy czas, a myślę, że one już teraz będą wchodziły do sklepów. No i oczywiście co? Jeśli zimowa herbata, no to miód. Fajnie by było jeszcze mieć, e, słuchajcie, pomarańcza, zawiesić go sobie choćby tutaj na szklance. Kocyk, książka albo y, YouTube, no albo dobry serial i może wiać, dymać za oknem, a obiecuję, że ten wieczór będzie po prostu milszy. Słuchajcie, jak zaczęłam tak jesiennie, to może poleciłybyście mi jakąś świeczkę, która tak ekstra pachnie. Yy, może być cynamonowa, może być yy, właśnie tymi goździkami. Chce mi się już takiej jesieni, bo za oknem jest jesień, u nas dzisiaj tak wieje, słuchajcie, że mało głowy nie urwie. Nie wiem, o co chodzi, miało być cieplej. Tak jest. <clears throat> Słuchajcie, yy, pokażę Wam, bo przyszły mi yy, rzeczy do zrobienia paznokci hybrydowych. Znaczy przyszły mi, ja mam, naprawdę mam dużo, też Wam za chwilę pokażę, tylko chciałam żel, bo mój żel już się nie nadaje. Ja nie mam zamiaru y, robić sobie sama y, paznokci, u, znaczy w sumie zamiar miałam, ale powiem Wam, że ja jestem pewna, że ja nie potrafię zrobić sobie tej krzywej C, czyli tego uwypuklenia paznokcia, a ja mam naprawdę płaskie te paznokcie i kiedy ja sama je zrobię, one są jeszcze bardziej płaskie i wyglądają po prostu... Wiem, że jakbym poćwiczyła, to, mi, to by mi się to udało, ale ja też, jak już mnie trochę poznałyście, jestem cholerykiem i bardzo szybko się do czegoś yy, zniechęcam, poddaję, po prostu wkurza mnie na tyle, że mówię, dobra, odpuść, przecież są ludzie do tego stworzeni, którzy lubią to robić i o ile nie umiem zrobić paznokci u rąk, o tyle potrafię zrobić sobie u nóg yy, i wychodzi mi to całkiem nieźle. I z drugiej strony to przyznam Wam się do tego, że ja nie znoszę, jak ktoś dotyka moich stóp. Nie cierpię, po prostu to jest nie do przejścia i jeśli paznokcie, to albo maluję lakierem, albo robię je sama. Dlatego też mam dużo tego wszystkiego. No ale mój żel już był do bani i tutaj jedna z Was, Gosia, pozdrawiam Cię serdecznie, yy, utwierdziła mnie do tego, żeby kupić, zainwestować w żel I B D. Wiem, że nie są tanie. Kupiłam yy, pięćdziesiąt sześć gram. Do tego wzięłam sobie jeszcze z Semilaka odtłuszczacz. Za chwilę go przeleję, bo mam atomizer z pompką, co jest mega, mega wygodne. Z Semilaka top wzięłam, bo ja nie mam rzeczy z Semilaka. Zaraz zobaczycie, coś Wam pokażę. I jeszcze wzięłam też z Semilaka, tylko to jest primer.
Tak. No i od razu już wrzuciłam sobie, wiadomo, yy, dwa pilniczki, kostkę. Wzięłam też nowy yy, pędzelek do żelu, tym razem taki, ale widzę, że mogłam przypilnować, żeby był zamykany. I takie do zdobień trzy malutkie. Także tak, to są takie nowe zakupy do paznokci, jeśli chodzi o zrobienie sobie paznokci u stóp, bo teraz mówię, będzie więcej czasu, będzie wię- więcej czasu. To nie jest tak, że się dzień wydłużył, tylko po prostu będzie więcej czasu takiego siedzącego, bo wiadomo, że już ogródek trzeba będzie po prostu oczyścić, zlikwidować i to będzie na tyle. Idzie jesień, potem zima. No i tu jest coś, o czym właśnie Wam mówiłam, czyli to są moje stare zapasy, że tak powiem. Yy, tutaj nie, to nie, dziewczynki nie są lody, ale lody na długi wieczór też by były fajne. Yy, w tym opakowaniu po prostu wykorzystałam pudełko. Mam pyłki, brokaty, yy, takie ozdóbki przeróżne do paznokci. Słuchajcie, to już ma dobre dziesięć lat, także yy, Emila w tle. Yy, I tutaj mam nic innego jak przeróżne żele i zazwyczaj to są właśnie z yy, Neonail. Tu jest akurat top, ale są przeróżne kolorki, yy, przeróżne żele nawet. Yy, tutaj mam z Easy, nie wiem czy znane, czy nieznane, czy jest tu w ogóle ktoś oprócz gości, który, kto sobie robi paznokcie. I to wygląda tak. Nie będę tego wszystkiego wyjmować, bo to po prostu nie ma najmniejszego sensu. Mam też naklejki. I tutaj właśnie jest mój stary yy, pędzelek i on miał właśnie na tyle fajnie, że on był zamykany, ale nie wiem, czy to będzie widać, widzicie? Te włoski już są takie, no, no on jest na pewno naprawdę stary, bo on ma już na pewno dziesięć lat, więc stwierdziłam, że wezmę sobie nowy, bo to nie było majątek, a fajnie jakby to było, yy, fajnie się używało. O, moja kosmetyczka tu przyszła. A, wiem, bo ja szukałam sobie yy, coś na usta, bo mam popękane i w końcu nie wiedziałam, gdzie dam tę kosmetyczkę, bo tutaj mam właśnie ten, jakieś zwykłe balsamy, a chciałam, bo czuję, że mi pękają, ale dopadłam w torebce, zaraz Wam powiem, co mam na ustach. Rimmel Of My Gloss, czy to ma jakiś numer? Tak, czterysta. Tak to wygląda. Dobra, tak przy okazji wam wtrącę. Yy, no i tutaj są, wiadomo, że jak do paznokci, no to tutaj są wszystkie już trochę bardziej urządzenie, czyli nic innego jak frezarka. Tak, ona też ma dobre dziesięć lat. Ostatnio mąż mi ją naprawiał, bo przestała działać. Lampa. Teraz zapytacie, co to ja w ogóle mam. Firma Diamond. Lampa L E D.
Także tak to wygląda. Powinnam ją przeczyścić, nie? Taka jest, taką pokazuję. No i tutaj już Wam nie będę wyciągać, bo wiadomo, że są całe zestawy paznokci. Takie waciki do przemywania. No i wiadomo, że mam jeszcze dużo przeróżnych yy, tych, no, pędzelków, końcówek do frezarki, frezów, do ścierania. Wysypało się. Muszę tu też, najwidoczniej było niezamknięte. O. Pedał do frezarki, w sensie, że nogą możecie. No i tutaj coś, czego jeszcze nadal wciąż nie użyłam, czyli wzornik do paznokci. Dobra, ja się z tym składam. Dajcie znać, czy też robicie sobie paznokcie. Jak to zrobić, żeby się nauczyć tej krzywej C. Chyba iść na kurs, nie? Taki kurs nie jest tani, nie? No ale potem by się w sumie odrobił. Ja nie, raczej nie robiłabym y, komuś paznokci, ale fajnie by było zrobić sobie samej, chociażby dlatego, że ja jestem uzależniona od y, tipsów. Ja po prostu nie umiem nic... Y, moje dłonie bez paznokci to jest po prostu tragedia. Nie znoszę, nie lubię, bolą mnie paluchy, opuszki. Nie potrafię nic znaleźć w torebce. No, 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 to jest takie moje uzależnienie. Drugie zaraz po kawie. Także tak, takie Wam pokazałam zakupy. I co ja jeszcze Wam mogę pokazać? Aha, dobra, zaraz Wam pokażę, żeby mnie nie rozłączyło. To oglądajcie sobie dalej. Eee, słuchajcie, nie zapomniałam o tej paletce i ona poleci dzisiaj. Znajdziemy kogoś, kto wygrał tą paletkę, bo ja będę chciała, żeby przez y, weekend zgłosił się ten ktoś po tą paletkę. A jeśli się nie zgłosi, to żeby w poniedziałek czy w środę wylosować kolejną osobę, choć mam nadzieję, że się zgłosi. Słuchajcie, y, kupiłam sobie, patrzcie, y, bardzo... Ja mówiłam Wam w ostatnim y, filmie, że lubię sobie pooglądać. Y, najczęściej jest to właśnie... Y, poczekajcie, jak to się po angielsku nazywa? Clean With Me, y, właśnie ze Stanów. Tam dziewczyny pokazują przeróżne środki, y, przeróżne metody. Niektóre są y, osobami, które sprzątają domy po prostu zawodowo. I ja sobie właśnie lubię to oglądać. Słuchajcie, czasami jak pokazują burdel, nie powiem, że bałagan, to jest po prostu burdel na kółkach. Tam nie ma jak wejść. Yy, jakie domy sprzątają, jakie metamorfozy robią, to po prostu mózg w poprzek staje. U nas y, to było trochę po części pokazywane właśnie w Perfekcyjnej Pani Domu, w tym, y, w tym, o, jak to powiedzieć, w tych serialach, w tym, w tych filmach. A tutaj Fido! Fido gryzie Emilem, głupią się. Żeby się nie skończyło płaczem. I tam właśnie często pokazują te środki z metod i dlatego chciałam sobie wziąć. Ja sobie wzięłam... Y, no i moi mili, chciałabym Wam przeczytać środek, to jest uniwersalny środek do czyszczenia y, o zapachu y, watermelon. Także ciekawe, czy to w ogóle tak pachnie. Arbuzowo?
Ładnie. Tak. Nie przesadnie. Ja lubię właśnie, że jak taki jest delikatny, a ładny. No i faktycznie czuć watermelon. Co? Drugi środek to wzięłam sobie Ambipura i to jest do tkanin. Wiecie co, ja będę chciała spryskać od czasu do czasu te moje sofy, skoro one już są materiałowe. Ale też siedzenia w samochodzie, żeby tak odświeżyć zapach właśnie w tym aucie. Yy, to też już wąchałam. Eliminuje uporczywe zapachy z tkanin. No to tak, ja bym chciała, żeby tylko to zostawiło taką delikatną powłoczkę zapachu z Lenora. I też fajnie, bo właśnie psit, psit, psit i po sprawie. Lubię, jak pachnie. Ja lubię, za, jestem zapachowcem, lubię, jak wchodzę do domu i pachnie. Dlatego też w gniazdku mam włączony zapach. U góry mam ten, który co jakiś czas robi pszt. Kolejną rzeczą, jaką też zgapiłam z amerykańskich filmów, to jest nic innego jak szczotka do czyszczenia yy, garów po prostu. Tak, mimo tego, że się nie myje, nie wiadomo ile, bo mamy zmywary, to jednak taka, powiem Wam, że mega, mega trzyma się w dłoni, także będzie się dobrze jechało tą patelnię, czy wszystkie te gary tam od środka, tak wiecie, że dojdzie do każdej szczeliny. No trochę to kosztowało, no ale to pewnie za to drzewo, które tu jest. Muszę sobie właśnie pomyśleć o jakiejś podstawce, bo chciałabym to odstawiać z boku, a żeby nie leżało gdzieś tam w zlewie, czy pierdyknięte, bo za chwilę to nie będzie tak wyglądało. Kolejną i ostatnią rzeczą, którą Wam dziś pokażę, którą kupiłam, to jest pościel. Nic innego jak pościel do mojej sypialni i zamierzam za chwilę, tak, ja nie piorę nowych pościeli, ja je po prostu ubieram. Nie piorę przed pierwszym założeniem, o tak. Wiem, że są różne szkoły, różnie robią ludzie, ja nie piorę. Także tak, to jest dwieście dwadzieścia na dwieście i dwie poszewki siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, wygląda tak. Pokażę Wam to tak i mam nadzieję, że w kolejnych filmach będziecie widzieć tą pościel właśnie u mnie w sypialni, bo tamte mi się już po prostu znudziły i trochę zmechaciły. Także bawełniana, <clears throat> tania nie była. Miałyście mi dać znać, jak będzie w Lidlu. Jakoś, nie wiem, bo mi do Lidla jest cholernie po drodze jedynie jak jadę z dziećmi do lekarza, to wtedy tam wstępuję. A tak to to nie wstępuję, bo to jest przeszło dwadzieścia kilometrów od nas i nie, nie jadę. A ogólnie powiem Wam, że u nas już na Pepco wiszą afisze. Yy, otwarcie jest trzydziestego września, także jeśli jesteście stąd albo z okolic, zapraszam. Yy, czuję, że będę stałym bywalcem, bardzo się cieszę z tego sklepu, bo bardzo o nim marzyłam. W ogóle jak przyszłam, to nie było Biedronki, jest Biedronka, nie było Pepco, jest Pepco, także mam nadzieję, że jeszcze coś tu nam zrobią. Emilka, podrapię cię.
Słuchajcie, mam też dość jako mama siedzenia z dzieckiem w domu. Totalnie. Wiecie, że jest zasmarkana, zakichana, więc nie ciągam ją po różnych sklepach, po różnych miejscach, po różnych ludziach, tylko siedzimy w domu. I szczerze mówię, jestem zmęczona psychicznie, fizycznie. E, mam nadzieję, że uda mi się odpocząć troszeczkę w ten weekend, choć powiem Wam, że ten tydzień to tak i zleciał, bo dopiero co byliśmy z mężem w niedzielę yy, w pizzerni, żeby sobie posiedzieć, klapnąć. Mecz leciał, także se nie klapnęłam, bo tam było głośno. Długo się czekało na jedzenie, ja nie wiem, czy ja się już od tego odzwyczaiłam, czy po prostu zrobiłam się yy, takim domowym babskiem, który chciałoby wyjść, a jak wyjdzie, to po prostu marudzi. No, może i tak. A tutaj tak prosto z działki, słuchajcie, wiem, urąbane, no ale tak jak mówię, prosto z działki moje marchewki. Może nie są wielkie, ale zobaczcie, tutaj jest dla chomika, tu dla papugi, tam do rosołu, no i moje selery. Myślę, że spoko. Nie są za duże, nie są za małe, są w sam raz, ja się cieszę. Jaram się jak cholera, że sobie mogę coś zebrać z mojego ogródka, także w przyszłym roku akcja ogródek na pewno wystartuje, bo ja cieszę się tym, co mi się udało z tych maleńkich ziarenek wyhodować. Dobra, moi kochani, przechodzimy teraz do tego losowania tej paletki, która była we wcześniejszych filmach. Serduszko jest zaznaczone, także losujemy wygraną osobę. Kto tym razem? Mam nadzieję, że Zuzanna Apel, słuchajcie, jak ona nie ma otwartych subskrypcji, a panel, przepraszam, Brian mnie to poprawia.
A panel.
Kochana, jak nie masz otwartych subskrypcji, to cię uduszę, bo ty już raz coś wygrałaś i miałaś zamknięte, to doskonale pamiętam. Jest, ma otwarte subskrypcje, teraz szukać tylko mnie. Zuza, ale masz kanałów. Jest! Jestem ja. Dobra, słuchajcie, ale się cieszę, bo jednak yy, fajnie, jak ktoś, komu się nie udało, wygrywa jednak. Czyli coś miało być ode mnie dla ciebie. Proszę bardzo. Zuza, podaj adres i, i cieszę się, cholera, jak nie wiem co. Słuchajcie, tym optymistycznym akcentem kończę to i życzę Wam miłego, udanego, w miarę słonecznego weekendu i do zobaczenia po niedzieli. Pa, pa!